To pan stoi przed komisją, a nie ja.
Czasy się zmieniają, ale pan zawsze jest w komisjach.
Czy jest pan gotów stać na straży porządku prawnego odnowionej demokratycznej Rzeczypospolitej Polskiej?
Bezapelacyjnie, do samego końca. Mojego lub jej.
Jeżeli w składzie będą znajdowali się sędziowie czy osoby powołane na sędziów Sądu Najwyższego po 2017 roku, no to wtedy dla nas to są uchwały czy orzeczenia nieistniejące.
W dniu 30 bieżącego miesiąca ponownie przed komisją weryfikacyjną stanął Franciszek Maurer. Dotychczasowy przebieg służby badanego nie wskazuje, że może on w nowo odrodzonym państwie polskim stać na straży porządku publicznego i pełnić zaszczytną służbę oficera policji państwowej. I w związku z powyższym zostaje zwolniony ze służby ze skutkiem natychmiastowym. Panie Maurer, proszę zaczekać. Ja jeszcze nie skończyłem, panie Maurer. Przeciwko panu zostaje wszczęte postępowanie dowodowe.